Hejka kochani, dzisiaj na vlogu Wam pokażę, jak robię paznokcie w domowym zaciszu. Tutaj już zdejmujemy masę, starą masę. Tutaj troszkę przyspieszone, żeby nie oglądać tego samego w kółko. Tutaj już kończymy pierwszą rękę. Teraz już zaczynamy drugą rękę. Dajcie może znać w komentarzu, czy wy też sobie robicie paznokcie same w domu, czy raczej chodzicie do kosmetyczki. Tutaj już sobie oczyszczamy paznokcie, żeby przejść do skórek, do opracowywania skórek. Tutaj jeszcze sobie piłujemy pa- paznokcie, żeby były w miarę równej długości i w miarę ogólnie tej samej, tego samego kształtu. Tutaj Wam pokazuję tak na szybko paznokcie. Tutaj już zaczynamy opracowywanie skórek frezem, z stożkiem. To jest chyba najgorsza część w robieniu paznokci jak dla mnie i wycinanie skórek. Choć troszkę jest satysfakcjonujące właśnie wycinanie. Tutaj właśnie Wam pokazuję, jak wycinam skórki. Tutaj już zaczynamy robić drugą rękę. Ogólnie dajcie znać w komentarzach, jakiej wy czynności nie lubicie podczas robienia paznokci. Tutaj już wycieramy sobie cleanerem paznokcie, żeby móc przejść dalej do malowania. Tutaj Wam pokazuję paznokcie gotowe już pod malowanie. Tutaj już zaczynamy dehydratorem malowanie. Tutaj Wam pokazuję, jakiego ja używam. Tutaj jest akurat z La Fame. Powiedzcie w sumie, jaki Wasz jest ulubiony i jakiego używacie. Tutaj jeszcze Wam pokazałam bazę, też z La Fame, numerek G zero zero trzy. Według mnie jest naprawdę dobry. Utwardza ładnie paznokcie i nie łamią się.
Jeżeli oczywiście robimy hybrydę. Tutaj już nakładam na paznokcie. Tutaj Wam pokazuję lakier, jaki będę malować. Nikui. To jest taka jakby troszkę podróba, podróba Claressy. Według mnie ma naprawdę dobry pigment, bo niektóre są lakiery, które wystarczy pomalować na raz. Ogólnie też był troszkę inny zamysł tych paznokci, ale niestety nie wyszło tak jak chciałam i jednak zmieniłam na jeden kolor. Miało być kocie oko, ale nie wyszło, więc trudno. Możecie dać znać w komentarzu, jak robicie ombre albo kocie oko. Może skorzystam z waszych poleceń, bo jeszcze sama tak dokładnie nie wiem, jak to zrobić. Tutaj Wam prezentuję już gotową jedną rękę. Według mnie wyszła luks. Tutaj już zaczynamy drugą rękę i powtarzamy wszystko to samo, tak jak przy pierwszej ręce. Dehydrator, baza, lakier, top. Możecie też, też dać znać, czy raczej jak robicie hybrydę, to czy utwardzacie żelem, czy raczej tylko normalnie klasyczna taka hybryda. Tutaj już malujemy sobie. Tutaj już pomalowane, tutaj już zaczynamy malować topem, żeby ładnie nam błyszczały. Tutaj Wam już prezentuję gotowe paznokcie. Według mnie wyszły naprawdę piękne i ładnie podkreślają wszystko. Tutaj już gotujemy ziemniaczki, tutaj łosoś już jest przyprawiony przyprawami do ryby. Tutaj dajemy cytrynkę. Tutaj jeszcze troszeczkę solimy. Troszeczkę każdy kawałeczek. Tutaj jeszcze dodajemy troszkę oliwy, żeby, żeby mogło jak się upiec. Tutaj już tak zawijamy każdy kawałeczek, tak jak właśnie pokazane na filmiku. I pieczemy w stu osiemdziesięciu stopniach przez dwadzieścia minut. Tutaj już pokazuję Wam, jak przyciskałam ziemniaczki przez praskę. Tutaj już mamy gotowe pire. Dodałam mleko, masło. No i wyszło nam super puszysta pira. Dziękuję za oglądanie, zostawcie lajka i miły komentarz i suba. Pa, pa kochani.